Grupa Volkswagena prezentuje 75 nowych samochodów, 14 należy do marki Volkswagen i wśród tych samochodów znajdziemy takie, które dopiero co debiutowały w salonach, ale też takie, które w tych salonach pojawią się za kilka miesięcy, a nawet za kilka lat. Najbliższą premierą jest nowy Passat. Jest to najpopularniejszy samochód klasy średniej na świecie. Za kilka tygodni przekażemy klientowi egzemplarz numer 30 milionów. Taka liczba jest możliwa dzięki temu, że ten samochód zawsze wyznacza standardy w swojej klasie, wprowadza z każdą generacją kolejne innowacyjne systemy, nie inaczej jest tym razem. Nowy Passat wyposażony jest po raz pierwszy w system Travel Pilot, system, który pozwala na półautomatyczną jazdę na autostradach, nawet z prędkością 210 km na godzinę. Samochód w wyprzedzający sposób przewiduje, co się dzieje na drodze, rozpoznaje ograniczenia prędkości, bierze pod uwagę warunki atmosferyczne, natężenie ruchu, spogląda przed auto, za samochód, a także na samochody znajdujące się na sąsiednich pasach ruchu. Jedyne, co kierowca musi robić, to trzymać rękę na kierownicy, aby system wiedział, że w razie czego takie są wymogi prawa, takie wciąż wymagania ze względu techniki, musi w newralgicznej, w awaryjnej sytuacji zareagować.